Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Linda Noskiewicz, Orędzie Boga Ojca, na czasy ostateczne. O dzieci moje, proszę was, abyście mi służyli łaskawie i bez ustanku. Nie czas teraz na to, abyście stali się niestali w waszej wierze we mnie. Jesteście już w trakcie burzy i tak jak wielu, będziecie poddawani próbom raz po raz. Wiedzcie, że to pycha prowadzi was do grzechu. Odrzućcie waszą pychę i otwórzcie mi swoje serce. Umiłowane dzieci mojego serca, słyszę żarliwość waszych modlitw i przyciskam moją rękę do waszego policzka. Poddajcie się mi, a ja was poprowadzę do miłości i pokoju. Jestem bowiem waszym Panem Bogiem Wszechmogącym i pragnę być miłosiernym Ojcem, a jednak tak wiele moich dzieci nie przychodzi do mnie. Wołałem do każdego z was w mojej wielkiej miłości do człowieka, ale tak niewielu szuka skarbów, które wam ofiaruję. Z pewnością ufacie mi, moje dzieci, że w mojej miłości do was nie przygniatam was do ziemi, ani nie cieszę się z waszego cierpienia. Nie, ukochane dzieci, jestem dobrym ojcem i troszczę się o moje dzieci moją rodzicielską miłością. O, dzieci, ale wasze grzechy są wielkie, są one tak wielkie, że powodują surowe milczenie wśród istot niebieskich mojego chwalebnego królestwa. Jak straszne są wasze grzechy, że całe niebo wzdycha z powodu waszej niedoli. O dzieci mojego najświętszego serca, żyjcie pod rozlaną drogocenną krwią Chrystusa Jezusa. Mój ukochany Syn otworzył dla was drzwi miłosierdzia, ale tak niewielu wierzy. Tak niewielu moich dzieci oddaje mu cześć i miłość, na którą tak bardzo zasługuje. Moje kochane dzieci, wiara czyni was silnymi, ponieważ znacie mnie tak blisko. Cenię tę zażyłość i odsuwam wszelkie przeszkody, które blokują waszą radość. Nie mam tu na myśli cierpienia, bo nawet mój ukochany syn cierpiał. Daję wam siłę, abyście znosili trudności z pokojem i radością oraz spokojem serca, który pozwala wam przyjąć te rzeczy, a nie bać się ich. Tak, wasza silna wiara we mnie będzie wam dobrze służyć, ponieważ ja zapewniam wam moje święte rozeznanie.
Dzieci, wiedzcie, że moje rozeznanie jest darem. Jest to dar tak potrzebny człowiekowi, że ci, którzy otrzymali tę łaskę, muszą prowadzić moje ukochane dzieci do mnie i z dala od zła rozpadającego ten świat. Będziecie natychmiast wiedzieć, co akceptuję, a czego nie akceptuję. Poznacie zło nawet wtedy, gdy jest ono ukryte w białym płaszczu. Modlący się i pobożni, którzy przychodzą do mnie jak dzieci, będą mieli wzrok i słuch. Umiłowane dzieci, dlatego mówię, módlcie się. Módlcie się i zbliżcie się do waszego Pana Boga, który tak bardzo kocha każdego z was. Umiłowane dzieci, dusze, które widzę, są czarne. Módlcie się za waszych braci, bo tak wielu moich ukochanych idzie do piekła, a moje najświętsze serce jest rozdzierane. Dzieci, nie zakładajcie, że piekło nie istnieje. W całej naturze stworzyłem równowagę i symetrię w życiu. Nie ma ani jednego mojego stworzenia, którego jakikolwiek aspekt byłby niezakazany, ani żaden fragment nie wymknął się mojemu szczególnemu i chwalebnemu zamysłowi. Na każde pchnięcie przypada pociągnięcie. Dla mężczyzny jest żona. Dla życia jest śmierć. A po śmierci jest wieczne niebo lub wieczne piekło, i tak jak nie można być innym, niż się jest, tak w niebie nie ma połączenia ani kompromisu. Piekło niesie ze sobą wielkie zło, smutek i kary, których, jak pragnę, nigdy nie poznacie. Dlatego jest rzeczą konieczną, aby wszystkie dusze przychodziły do mnie po moją wielką miłość i miłosierdzie. Ja was nie odtrącam. Ufajcie w zdrową i pełną miłość waszego Ojca, że nawet wtedy, gdy oddaliliście się ode mnie i nawet wtedy, gdy zgrzeszyliście na najciemniejsze sposoby, przyjdźcie do mnie ze skruszonym sercem, prosząc o miłość, a ja pospieszę do was, obejmę was i pokocham tak bardzo. Nie czekajcie, nie czekajcie. Moje dziecko, ta burzliwa burza nadeszła. Wiatr wieje nawet teraz. Modlitwy złagodzą ją lub odsuną na jakiś czas, ale już teraz widzisz jej znaki. Tak wiele zła czai się w waszym niepokoju. Szatan pragnie waszego gniewu i zamieszania i będzie próbował wykorzystać te rzeczy, aby wciągnąć was w swoje szatańskie sidła i ciemności. Tak wielu już mu ulega, a ja płaczę.
Czyńcie jednak wasze serca pełne nadziei. Tak jak burza jest gwałtowna, głośna i chaotyczna, tak po burzy jest nowość, pokój i wszystko jest odświeżone. Świat musi zostać oczyszczony z grzechów. Człowiek musi dostrzec szkodliwość grzechu. Człowiek musi teraz przyjść do mnie. Och, ukochane dzieci, ta burza będzie brutalna i tak wielu będzie błądzić w strachu. Wy jesteście moimi świętymi wojownikami, którzy chwycą za ręce zdezorientowanych i przyprowadzą ich z powrotem do mnie. Umiłowane dzieci, zobaczycie spalone kościoły i zbezczeszczone ołtarze, nawet przez tych, którzy udają wiarę. Tak, moje sługi przyjęły ciemność, aby bluźnić i bezcześcić to, co święte. Módlcie się za moje sługi. Tak wielu jest takich, którzy chcą pochłonąć wiernych i wprowadzić w błąd tam, gdzie modlący się nie dadzą się zwieść. Wiedzcie, że nawet święta konsekracja zostanie naznaczona. Dlatego poznajcie mnie dogłębnie. Módlcie się o rozeznanie, a ja poprowadzę was do baranka. Umiłowane dzieci, nie traćcie czujności w waszej miłości do mnie. Wkrótce staniecie wobec takich trudności. Świat z dnia na dzień będzie się wydawał zupełnie odmieniony. Ziemie będą się rozpadać, a z nieba buchać będzie ogień. Brat zwróci się przeciwko bratu, a ojciec przeciwko dzieciom. Dlatego musicie mocno trzymać się miłości. Ja jestem odtrutką na zło. Zło, podobnie jak ciemność, nie może ukryć się w wielkim świetle mojej miłości. Módlcie się, moje dzieci. Módlcie się za ten świat, za moje sługi, za nienarodzone małe kwiatki, za tych, którzy tak dobrowolnie przyjmują ciemność. Módlcie się za zagubionych, samotnych i krzywdzonych. Jestem z nimi wszystkimi, a wasza dobroć odbija się w mojej miłości i radości w was. Pokój, moje dzieci, pokój.